Zdobywamy kolejne osiągnięcie. <laughs> Nie wiem za co, ale zdobywamy.
Rzekłbym, że to naprawdę niewygodny środek lokomocji.
Wiem, Oskarze. Obiecuję, że niedługo cię wypuszczę. Okej?
A ta się na nas patrzy jak na głupią. A się zastanawiałem, skąd się wzięła nazwa Most William.
Okej, Oskarze. Musimy znaleźć dawny dom Dany.
Pamiętasz jego numer, Kate Walker?
Według formularza rejestracyjnego z Akademii Muzycznej most wygląda dokładnie tak samo jak w latach trzydziestych.
Okej, co tu się stało?
Tylko że jest czystszy, prawie jak nowy, jakby został odnowiony.
Hmm, poznaj najnowsze wieści na temat Wagen. Okej. <clears throat> Może zacznijmy od tej strony. No to się dowiedzieli. Spójrz. <clears throat>
Chyba to nie tak.
Nie, Kate Walker.
Niemożliwe. O, ta wersja hymnu Wagen aż kłuje w uszy. To pewne, tej pamiątki nie wykonano w Wagen. Książka o historii Wagen w okresie wojny. Może przyda się później. Książka o historii Wagen w okresie wojny. Może przyda się później.
osiemnaście. Zastanawiam się, gdzie tu niby coś możemy się... Mamy coś do przeczytania. O, introspekcja. Ależ widoki.
Więc to tu dorastała Dana. Ciekawe, czy rozpoznałaby dziś swoje miasteczko. Pewnie tak. O ile jeszcze żyje. Plac muzyczny zamienił się w pułapkę na turystów, a z kolei na moście czas jakby stanął w miejscu. To trochę upiorne. Jakby dzielnica została zatrzymana w czasie.
Jeśli by się okazało, że to ktoś z naszej rodziny, babcia, ciocia, <laughs> nie wiem, matka, no to już by było trochę dziwne, ale jeśli by się naprawdę okazało, że to jest jakaś rodzina, no to bym był w szoku.
Wygląda na to, że mieszkańcy mostu są wściekli na Radę Miasta.
No i wszędzie ta Rada Miasta. W poprzednich częściach też nie było zbyt przyjemnie. Dokładnie. To jest tu.
Jest numer dwadzieścia. Stary dom Dany.
Nie, może tam wejdziesz. Nie, jeszcze nie wchodzimy.
Te pamiątki wyglądają na bardziej wyszukane niż inne.
Jeszcze idziemy posprawdzać. Czegoś nie odkryliśmy. <clears throat> Tu może? Nie. O, tutaj mamy.
Ku pamięci wszystkich osób, które straciły życie tej potwornej nocy. Protesty mieszkańców i wielka burza na horyzoncie. Nie chciałabym być teraz na miejscu burmistrza, ale lepiej skupię się na sprawie.
Okej. Mamy wszystko.
Guten Tag, Fräulein.
Wszystkie upominki wykonali rzemieślnicy z Wagen.
Wykonano w Wagen.
Nie wychodź, kurde, misklik. Jeden z minusów takich gier, co gdzieś się coś klika. Nigdy nie wiesz, czy to jest nowe, dopóki nie klikniesz. A jak klikniesz, to jednak jest coś, co było już, na przykład wyjście. No to masz problem. Sprawdźmy, co tu mamy. Mmm, dużo.
Tyle rzeczy. Wolałabym, żeby wciąż było tu pełno obrazów.
No dobrze, chyba nam zostaje rozmowa.
Jest tu pani na wakacjach?
Tylko przejazdem.
No, to witam w moim sklepiku. Frau Hegel do usług. Widziałam, że patrzyła pani na jedną z pamiątek.
Tak, ma tu pani prawdziwe perełki. Przepiękny sklep.
Dziękuję. Wszystkie pamiątki to wyroby rzemieślnicze, kunsztowna robota. I to całkiem miejscowa. Chciałaby pani coś kupić?
No, właściwie to szukam kogoś, a nie czegoś. Kogoś, kto mieszkał w tym domu i pomyślałam, że pani coś wie.
Zanim kupiłam sklep na jesieni, miał kilku właścicieli, więc nie za bardzo.
Nazywała się Dana Rose. Mieszkała tu jeszcze przed wojną. Liczyłam, że może znajdę tu jakiś ślad po niej, żebym mogła ją odszukać.
Aha, no, słyszałam o Rosach, ale nie wiem, czy w budynku cokolwiek po nich zostało.
Pani tu nie mieszka?
Nie, mieszkam z mężem na przedmieściach. Wie pani, most został splądrowany przed wojną w czasie pogromu Wageran. O, to okropne czasy. A tuż po wojnie dzielnicę zbombardowano w czasie wyzwolenia. Wiele budynków uległo zniszczeniu, włączając ten. Po wojnie połatano je na szybko, ale raczej są w kiepskim stanie.
Hmm. Pogrom.
Jeśli chodzi o pogrom tutejszej społeczności Wageran, wie pani coś?
Wiem tyle, co każdy, kto choć trochę zna Wagen, jak sądzę. To było w trzydziestym ósmym, jeśli dobrze pamiętam. Kilka miesięcy po tym, jak Brązowy Cień zajął Austrię i Ostertal.
Co się stało?
Cóż, Brązowy Cień wszczynał zamieszki przeciw Wageranom pod byle pretekstem. Doprowadziło to do pogromów w anektowanych krajach, także w tym domu.
Czy Rose'owie byli wtedy w domu?
Tak jak powiedziałam, nie wiem, ale oby nie.
Z tego co widzę, budynek nie został doszczętnie zniszczony. Pani sklep jest piękny, reszta dzielnicy również.
Dziękuję. To dlatego, że po wstępnym odświeżeniu Rada Miasta sfinansowała większe prace remontowe na fasadach. Ale prawdę mówiąc, remont wnętrz kazano nam opłacić z własnej kieszeni. Wydaliśmy z mężem całe nasze oszczędności, żeby wnętrze sklepu odzwierciedlało standard, jakiego wymagamy od dostawców.
To nie fair.
Tak. A jeśli Rada będzie w dalszym ciągu odmawiać nam pomocy finansowej, na moście nie będzie już żadnych mieszkańców, ani tym bardziej niezależnych dobrych sklepów jak ten. Nie zostanie tu nic, poza nijakimi sieciówkami, jak tam dalej na moście czy na placu muzycznym.
To przez ten pogrom, bombardowanie i niekończący się remont domu. Raczej nie mam szans na znalezienie śladu Rose'ów.
To nie do końca tak. Szczerze mówiąc, nie mieliśmy funduszy na remont całego domu, więc piętra służą nam za magazyn.
Tak?
Tak jak teraz o tym myślę, to trafiliśmy na stare fotografie z czasów przedwojennych. Leżały tu i ówdzie. Poprzedni właściciele nie chcieli ich wyrzucać, więc po prostu je tak zostawili.
Mogłabym pójść na górę i się tam rozejrzeć? Chyba że sama przyniosłaby pani te zdjęcia.
No, nie mogę teraz zostawić sklepu bez nadzoru. Przecież nawet pani nie znam.
No tak, w takim razie mogłabym może rozejrzeć się na górze?
Proszę nie brać tego do siebie, ale nie znam pani na tyle dobrze. Przykro mi. A teraz przepraszam, Fräulein, mam klienta.
Jeśli dobrze rozumiem, nie udało ci się
Mhm. Czyli czmychniemy na górę.
przekonać sprzedawczyni Kate Walker. Jak teraz dostaniesz się na wyższe piętra?
Nie wiem, Oskarze, będę musiała coś wymyślić.
Mam nadzieję, że mogę ci zaufać, Kate Walker.
Drzwi są tuż pod nosem Frau Higel. Będę musiała ją odciągnąć, jeśli mamy się tamtędy przekraść na wyższe piętra.
Hmm.
Nie to...
Obawiam się, że się mylisz, Kate Walker.
Nie, nie sądzę.
To my wykombinujemy. To sobie zadziałało?
Co to za okropny harmider? Przepraszam pana.
<laughs> Udało się.
A, tu cię mam. Okropność. Zdecydowanie nie pasuje do mojego sklepu. Nie sprzedajemy takich tanich zabawek.
Mam nadzieję, że wyjście będzie lepsze niż wejście.
Świetnie. Frau Higel chyba nic nie zauważyła.
Spróbuj teraz znaleźć pokój Dany Rose, Kate Walker. Może trafisz tam na jakieś wskazówki.
Dobra myśl. Oby tylko Frau Higel tu nie przyszła.
To chyba łazienka. O.
Na tym zdjęciu budynek jest częściowo zniszczony. Pewnie zrobiono je po bombardowaniu przed wyzwoleniem Wagen.
Ojej, to było wyjście.
Ale ciemno. Nic dziwnego, wszystkie okna zabito deskami.
Tu coś mamy.
Frau Higel pewnie tu sobie odpoczywa.
O!
Na pamiątkę nierozerwalnej więzi łączącej Rose'ów i Zimmerów. Podpisane przez Adama Z.
No dobra, wyjdźmy teraz. I do góry. To zdecydowanie jest łazienka.
Nic ciekawego.
A to jak się przeglądać w pękniętym lustrze? Okej, to tu mamy.
Podwójne łóżko, dużo miejsca. To pewnie sypialnia rodziców Dany. Gdzie jest pokój Dany? Liczba pomieszczeń się nie zgadza.
Zamurowało.
Tego potrzebuję.
Jeszcze mamy? Chyba nie.
Portret rodzinny. To pewnie Dana i jej rodzice.
Czyli tu nie, jest jeszcze coś. Jeszcze można wyżej iść.
Aha.
Zamurowane. Pewnie w czasie tego remontu po wojnie, o którym mówiła Frau Higel.
No to jednak tylko tyle zobaczymy. Ale wiem już, że pod spodem, pomieszczenie pod tym, czy na jakimś regale było zdjęcie. Tam konkretnie.
Hmm. Sypialnia w tle zdjęcia pewnie mieściła się na strychu. Sądząc po oświetleniu i zegarze za Daną, okna jej pokoju wychodziły na północ.
No nic tu więcej nie ma.
Tak, Oskar. Chyba wiem, gdzie jest pokój Dany.
Oświeć mnie, Kate Walker.
Więc na jednym ze zdjęć widać pokój, ale nie na drugim piętrze.
Hmm.
A wiemy, że schody zamurowane w czasie remontu prowadziłyby na inne piętro. To pewnie właśnie tam znajdziemy sypialnię Dany.
To całkiem możliwe, tak.
No jasne. A może nawet pokój będzie w takim stanie, w jakim zostawiła go Dana. I znajdziemy tam informacje, które nas nakierują. Muszę tylko znaleźć sposób, żeby się tam dostać.
Skoro nie udało ci się nawiązać przyjaźni z Frau Higel, kolejnym krokiem będzie rozejrzenie się na zewnątrz budynku.
Masz rację, Oskarze. Chodźmy więc.
Proszę, powiedz, że w jakiś sposób wyjdziesz, żeby nas nie zauważyło. Znajdź sposób, żeby dostać się do pokoju Dany. Hmm. Jakieś tylne wyjście, coś? Policzę. Oj, tak słabo. Może nas nie nakryje? No dobrze, i wychodzimy jak gdyby nigdy nic. Hmm, i teraz... Teraz będziemy korzystać z tego zaułka. Otóż to. Są piękne schody. Bo jak się tam dostać?
Oskarze, potrzebuję twojej porady.
A, tak lepiej.
Zdaje się, że schody ewakuacyjne łączą wszystkie piętra.
Zgadza się, Kate Walker. Może uda ci się z nich skorzystać.
Spróbuję czegoś innego. To co myślisz, Oskarze?
Myślę, że wolałbym mieć ciało z dłuższymi nogami.
Miałam na myśli to okno na górze. To pewnie pokój Dany.
O, racja. Istnieje duża szansa, że się nie mylisz, Kate Walker.
Schody prowadzą na każde piętro, także do Dany.
Przypuszczam, że zapewne masz rację, Kate Walker.
Matko, mają tu rozkminy, naprawdę. Pytanie, jak tu wejść? Hmm.
Nie damy rady wejść na schody przez okna na drugim piętrze. Nie wejdziemy na schody przez okna na pierwszym piętrze.
Tak, Kate Walker. Wszystkie okna niestety są zabarykadowane.
Drabina jest wciągnięta. Nie dam rady jej opuścić. Jest tam jakiś mechanizm do opuszczania drabiny.
Czy myślimy o tym samym, co rzucimy naszym przyjacielem? Się chyba do jednego sprowadza. Coś jeszcze jest? O, jest rura.
Rynna prowadzi na gzyms, a gzyms na schody.
Według moich obliczeń rynna nie utrzyma twojego ciężaru. No i nawet gdybyś schudła, gzyms jest dla ciebie zbyt wąski.
Hej, próbujesz mi coś zasugerować?
<laughs> A ją pocisnął.
Jesteś za ciężka i szeroka, Kate Walker. Na ten gzyms.
No dzięki, Oskar.
To już pewne. Nie będzie łatwo dostać się do pokoju Dany tymi schodami.
Inaczej się nie da. Okna na pierwszym i drugim piętrze są zablokowane, a wejście na strych jest zamurowane. Schody ewakuacyjne to jedyna możliwość, Kate Walker. Ale nie możesz wspiąć się po rynnie ze względu na swoją wagę.
Już to mówiłeś, dzięki.
Nie ma za co, Kate Walker. No, to na górę dostaniesz się tylko po schodach ewakuacyjnych. Trzeba więc opuścić drabinę z pierwszego piętra.
W takim razie pozostaje tylko jedno. Ponieważ jesteś taki mały i lekki, to ty wdrapiesz się po rynnie i przejdziesz po tym gzymsie. Później aktywujesz mechanizm opuszczający drabinę, żeby ktoś cięższy mógł wejść po schodach.
Nie stworzono mnie do wspinaczki, Kate Walker. Jestem automatem precyzyjnym.
Daj spokój, Oskar. Tyle razy uratowałeś sytuację w Baranor. To już twoja druga natura.
Miałbym się zniżyć do przemieszczania jak jakiś... jak szczur?
Jesteś dobrym i lojalnym przyjacielem, prawda?
Ach.
O kurde, tego się nie spodziewałem. Czy będziemy sterować Oskarem?
Kate Walker, ratuj! Zdaje się, że utknąłem.
<laughs> Okej. To może być dobre.
Spokojnie, Oskarze, już idę!
Weź go tam trochę kopnij.